Ciekawi Was poziom glukozy, jaki będzie po zjedzeniu mirabelek. Wybrałem te czerwone, bo mają najwięcej antyoksydantów. Zjem sto pięćdziesiąt gramów, jestem na czczo, z samego rana poświęcę się i zjem i porównam chociażby do borówek. Można doczytać w internecie, że mirabelki nie powodują gwałtownych skoków cukru i są nawet polecane dla cukrzyków. Czy tak będzie na pewno?
Co?
Tak.
Tak?
No. Ale ja nie jestem taki pewien, bo, bo ta porcja ma już piętnaście gramów węglowodanów i najgorsze niestety fruktozę i glukozę. Dla mnie nie są słodkie, są takie bardziej wytrawne.
Skórki są kwaśne, a miąższ jest słodki.
Znam już wyniki poziomu glukozy i jestem w szoku.
To szok!
Wzrost tylko o dziesięć. Zerknijcie, jak ona pięknie wygląda, ta krzywa glukozowa. Jest świetnie. Powiem szczerze, że nawet po borówkach miałem większy wyskok, czy po malinach, niż po tych mirabelkach. Tak jak myślałem, tak jak myślałem, mirabelki nie były tak selekcjonowane przez hodowców, jak chociażby pomarańcze czy jabłka i zostało tam sporo fajnych wartości odżywczych, chociażby błonnik. Ta...
Nie zaliczyłabym ją do owoców.
A do czego?
To takie, takie, to są drzewa przeważnie dziko rosnące.
No właśnie, i dlatego nie są modyfikowane jak pomarańcze, jabłka, banany.
Tak, w ogóle, w ogóle.